Oraz namowę swojej matki postanowił od-, odnowić figurkę. Figurka Maryi została pięknie odnowiona, obok znajduje się czerwona kula i krzyż. Niklas. Młyn znajduje się przy rzece Powie w miejscowości Niklas w pobliżu drogi między Starym Miastem a Nowym Światem. Obecny młyn jest już trzecim wybudowanym na tym miejscu. Pierwszy młyn, który powstał w około tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym roku, był drewniany i napędzany był turbiną wodną. Obecny młyn jest z okresu drugiej wojny światowej. Głównie napędzany był turbiną wodną, a wspomagany silnikiem parowym. Następnie pracował dzięki spalaniu koksu. Aktualnie działa na silniku elektrycznym.